Moi kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. I chciałem powiedzieć, że dzisiaj wyjątkowo nie będę miał dla Was przygotowanego tematu. Z prostej przyczyny. Mam pustkę w głowie <laughs> i nie wiem za bardzo, co miałbym przygotować. Mam kilka pomysłów i potrzebowałbym Waszej pomocy. Mam też pewne odcinki w przygotowaniu, one też się niedługo ukażą, opracowuję je. Ale dzisiejszy film ma na celu co innego. Potrzebuję Waszej pomocy, Waszej rady i prosiłbym, żebyście w komentarzach zamieścili właśnie odpowiedź. Mam dla Was właśnie jedno pytanie i jedną informację też. Zacznę od informacji. Otóż niektórzy z Was prosili o to, kilka osób takich było, żebym podzielił się z Wami swoim osobistym świadectwem. Pomyślałem, że mógłbym to zrobić w nieco innej formie niż zwykłem to robić, czyli po prostu nie tylko usiąść, coś tam opowiedzieć i tak dalej. Ale chciałbym to zrobić w formie programu słowno-muzycznego. Czyli doświadczenia ze swojego życia przeplatać z różnymi utworami muzycznymi. I to zarówno mojego autorstwa, z płyty, którą nagrałem kiedyś, jak i no, jakieś pieśni takie chrześcijańskie, popularne, które by były tematycznie dopasowane do historii, którą chciałbym opowiedzieć. Ale jest jeden warunek. Zastanawiałem się nad tym, kiedy to zrobić, tak? Najpierw myślałem, że jak będę miał na przykład 1000 subskrypcji, to wtedy w ramach takiego bonusu mógłbym coś takiego zrobić. Ale uzmysłowiłem sobie, że mogę na to jeszcze trochę poczekać, a tym samym ludzie też będą czekać dosyć długo. Dlatego pomyślałem, że obniżę ten próg i w momencie, w którym kanał osiągnie 800 subskrypcji, przygotuję dla Was program słowno-muzyczny w oparciu o Słowo Boże i moją historię.
I chciałbym na żywo, tak jak wykłady z Apokalipsy, chciałbym na żywo w tym czasie ten program przeprowadzić dla osób, które będą chętne w tym uczestniczyć. Dajcie znać, co myślicie na ten temat. Czy bylibyście zainteresowani czymś takim? Natomiast teraz pytanie, które miałem zadać. A mianowicie, chciałbym po wykładach z Apokalipsy kontynuować rozważania biblijne. W związku z tym mam trzy propozycje. I napiszcie mi, która z tych propozycji byłaby dla Was najodpowiedniejsza. Możecie napisać A, B lub C, albo normalnie słownie napisać, że mnie najbardziej odpowiada taka i taka propozycja. Więc proponuję, abyśmy po zakończeniu seminarium z Apokalipsy mogli pójść w trzech kierunkach. Czyli albo tematycznie badać jakieś zagadnienie, czyli na przykład, no nie wiem, teraz wymyślam sobie kwestie związane, nie wiem, z czasem końca, czy, nie wiem, znaki powtórnego przyjścia Pana Jezusa, czy na przykład, nie wiem, kwestie związane z, no nie wiem, rozumiecie, o co chodzi, jakoś tematycznie po prostu, nie wiem, z darami duchowymi, nie wiem, cokolwiek. Jakaś tematyczna seria, żeby była. Druga opcja to jest studium listu do Hebrajczyków, który nawiasem mówiąc jest moim ulubionym listem, jest po prostu kopalnią cudownej wiedzy na temat Chrystusa i planu zbawienia. I trzecia opcja to jest Księga Jozuego. Kiedyś prowadziłem takie studium w grupie we wrześni. To były naprawdę błogosławione chwile. I nawet sam nie podejrzewałem tego wtedy, że takie bogactwo jest zawarte w tej księdze i ona jest naprawdę ściśle chrystocentryczna. Więc jeszcze raz powtarzam. Tematyczne jakieś studium. Moglibyśmy przestudiować no różne tematy, nie wiem, no bohaterów wiary na przykład po kolei, Czy w studium jakiegoś przypadku, na przykład jakiejś konkretnej postaci, przestudiować sobie na przykład, nie wiem, postać Abrahama pod różnym kątem, czy jakąś inną postać. No, opcji jest dużo. Liczę na Waszą kreatywność, jeżeli byście chcieli iść w tą stronę. Drugie to jest list do Hebrajczyków i trzecie to jest Księga Jozuego. Rozdział po rozdziale. Dajcie znać, co by Was interesowało najbardziej, w którym kierunku chcielibyście pójść. No i pomału będę się już przygotowywał pod tym kątem. Tak? Więc dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozwólcie, że pomodlę się na koniec o te plany, pomodlę się o Was. I chociaż dzisiaj nie ma konkretnego studium, ale będzie w piątek. Będę nagrywał w przeciągu tygodnia, więc nie ma problemu. Chciałem też nagrać na dzisiaj, ale po prostu no tak jakby mi ktoś mózg wyjął. <laughs> Tak się zdarza, ale nie chciałem Was zaniedbać. Dlatego postanowiłem nagrać ten filmik. Pomimo tego, że tak jak mówię, nie ma konkretnego studium dzisiaj, to chciałbym, żebyśmy się pomodlili, żebyście wiedzieli, że myślę o Was, że jesteście w moich modlitwach i proszę również o Wasze modlitwy, tak? Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, z całego serca dziękujemy Tobie za to, że mogliśmy dzisiaj po raz kolejny tworzyć społeczność w internecie. Dziękuję, Panie, za to, że Mocny Fundament, który jest Twoim dziełem, bo Ty jesteś jego inicjatorem i Ty nad nim czuwasz, że on się rozwija, Panie, że nasza społeczność się powiększa. Proszę, Panie, abyś pobłogosławił wszystkich ludzi, którzy regularnie odsłuchują wszystkich materiałów, jak również tych, którzy być może odsłuchali dopiero jeden albo są dzisiaj tutaj pierwszy raz. Proszę, Panie kochany, abyś błogosławił tych wszystkich ludzi, abyś dał im miły dzień, aby odczuwali Twoją obecność na każdym kroku. Twoje ręce, Panie, powierzamy się, ponieważ to jest najbezpieczniejsze miejsce, w jakim człowiek może złożyć swoje życie. W imieniu Pana Jezusa. Amen. Tak więc liczę na Wasze komentarze, na jakieś rady związane właśnie z dalszym rozwojem tutaj treści publikowanych na kanale. Mam też kilka planów związanych z Z rozwojem nie tylko kanału, ale też pewnych działalności takich ewangelizacyjnych. Teraz nie będę zdradzał konkretnie, o co chodzi, ale też proszę o modlitwę w tej sprawie, żeby Pan Bóg po prostu, jeżeli jest to Jego wola, pootwierał wszelkie drzwi, bo gdy On otwiera, nikt nie zamknie, gdy On zamknie, nikt nie jest w stanie otworzyć. Tak mówi Księga Apokalipsy. Więc trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam serdecznie. No i oczywiście tutaj dwie rzeczy na koniec, żebym nie zapomniał. Po pierwsze, jeżeli chodzi o wczorajszy wykład, to zgodnie z obietnicą zamieściłem odpowiedź w komentarzu pod wykładem odnośnie etymologii słowa Watykan. Natomiast winien jestem jeszcze sprostowanie, dlatego że mówiłem, że mam odpowiedzieć na pytanie związane z 13 wersetem, bodajże to był 7 czy 8 rozdział Księgi Objawienia. Otóż nie, był to rozdział 11, więc pod wykładem Dwaj Świadkowie będzie odpowiedź dotycząca właśnie tego brakującego wersetu, który mi umknął. Więc jeżeli kogoś by to interesowało, zachęcam do tego, żeby się zapoznać. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.